Poprosiłem was, żebyście podali mi IP swoich serwerów i w dzisiejszym filmie dołączę na nie na sekretnym koncie. Więc jeśli nie chcesz, żeby takie rzeczy cię ominęły, to zasubskrybuj ten kanał. Znacie mnie już trochę i raczej wiecie, że nie zamierzam tylko na nie wejść, ponieważ wcielę się w najgorszego krytyka serwerów Minecraft. Więc nie dość, że będę je oceniał, to jeszcze włączę cheaty, a jeśli będzie jakiś błąd na serwerze, to go wykorzystam. A właściciele tych serwerów niech lepiej zamkną oczy, bo może być grubo. Stop! Jeśli jesteś zwykłym szarym Steve'em, na którego nikt nie zwraca uwagi, to musisz tego wysłuchać i to zmienić. W tym celu stworzyłem premeczki.pl, gdzie już teraz możesz zakupić premkę w naprawdę niskiej cenie. A na naszym Discordzie właśnie trwa konkurs na darmowe premki. Już teraz wejdź na premeczki.pl i przestań być szarym Steve'em. No i oczywiście zaczynamy od Aternosa. <laughs> No kto by się spodziewał. No dobra, wejdźmy na ten serwer. No dobra, uwaga, No tak, to craftcube. No właśnie, czyli mój serwer w Minecraft. Więc przypominam wam, że jeśli w tym momencie zostawicie lajka i zasubskrybujecie ten kanał oraz napiszecie swój nick w komentarzu tak jak ta osoba, będziecie mogli wygrać 100 zł do ładowania. Oraz nie zapomnijcie o kodzie zniżkowym na minus 10% na najtańsze serwery Minecraft, które są dostępne na moim hostingu serwerów, czyli cloudy.gg. Nie no, chyba was namówiłem na to, żeby wejść na CraftCube'a, co? Budujemy wioskę marzeń na survivalu. Boże, tylko 1.21, serio? Ty, i są dwie osoby. Dobra, wchodzę. Stop! Już prawie się sprzedałem i wszedłem na ten serwer na swoim głównym koncie. Na szczęście w porę to ogarnąłem i zmieniłem nick. I dobra, było blisko, tak szczerze, bo już prawie wszedłem, nie? Moi drodzy, my będziemy Mualan. <laughs> To jest mój nick. Ale mam skina. No dobra, moi drodzy, sprawdźmy w takim razie ten serwer. Co tutaj w ogóle jest? Survival, brak wioski. Dobra, czemu mnie nie tepło w ogóle na spawna od razu? Czyli to tutaj wszyscy gracze się prawdopodobnie respią nowi, więc bym mógł tutaj... Wiecie co, ustawię sobie tutaj set home'a, w razie co jak ktoś tutaj wejdzie, to od razu go kurde rozwalę. Dobra, czy jest w ogóle... Aha, bo tu nie ma spawna na tym... To co to jest? Gdzie jest spawn? Dobra, nie kumam trochę. Czy są tu takie coś jak kity? Nie wiem. O co tu chodzi na tym serwerze? Ja trochę nie rozumiem. Siema Mualan. Siema. Chciałem ocenić ten serwer, jednak szczerze mam do niego dziwne wątpliwości. To jest jakiś zamek, który w ogóle mogę niszczyć. Ty nowy? Tak. Dobra, ktoś się do mnie tepa. Problem jest taki, że nie mam cheatów. Akceptuj, no dobra. Uwaga, o, jest ziomeczek. Siema. Daj coś. Dobra, niech mi coś da. O nie, on coś kraftuje. Dobra, czekaj. Z łapki go. Nie. Nie. Dobra, walę go. O nie, on ma kill off. Dobra, to się może bardzo źle... Zabiję! Pff, nie wierzę! Ej, oni wyleciały z niego itemy. A, wyleciały, dały mi do eku od razu. Dobra, mamy kill off, jest dobrze. Spróbuję się dostać na ten niesamowity zamek. Nie wiem jeszcze, jak to zrobić, znaczy no wykopać bloki pewnie. Ale kurde, co to jest za zamek w ogóle jakiś chory? What the fuck? Czemu to jest taki zamek? To jest spawn, który można niszczyć, czy o co tutaj biega? Ten serwer w ogóle nie jest dokończony prawdopodobnie. Ej, tam ktoś jest! Nie widzę, co tam jest, ale coś tam jest generalnie. No muszę się tam dostać, bo nie da mi to spokoju, przysięgam. Zostawcie lajka, proszę was. Wróćcie o 20. Że co? Dlaczego mamy wrócić o 20? Stary! O co ci chodzi? Właściciel nas wywala z serwera, nie? Dobra, udało mi się dostać do ten zamek. Nie wiem, o co tu w ogóle chodzi. Czekajcie, wyjdźmy <laughs> tutaj. Dobra, czy ja się tu Gdzie ja jestem w ogóle? Są jakieś wieże w ogóle. What the fuck? Ej, tu jest ktoś! Jest admin! Okej, on nie ma z tym problemu, że ja niszczę tego spawna. A, to git. Miałeś wyjść. Nie wyjdę. Wal się. Nie no, ten serwer to jakiś dziwny jest. Ja nie wiem, gdzie ja trafiłem, tak szczerze.
Wystraszyłem admina i zostałem sam na serwerze. Dobra, nie wiem, admin wyszedł. <laughs> Dobra, ja też wychodzę, to jakiś zwalony serwer. Dobra, następny serwer Aternos. IP nie chce zniszczyć serwera, tak się tylko zdaje. Nie wiem, o co chodzi tutaj, ale dobra, wejdźmy na niego. Jest właściciel. O, wita się ze mną, no i super. Siemano. Dobra, nie mam pojęcia, co to jest za serwer. To znowu jakiś zwalony serwer. Czy tu można znowu niszczyć spawna? Nie, no nie można, dobra, jest zabezpieczony, to jest dobry, dobry znak, naprawdę. Fly, uwaga, czy działa fly? Okej, można to cheatować. O nie, dobra, on to widział. <laughs> Dobra, admin widział, że cheatuje. Dobra, nie, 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 to maski na Tobiasza w ogóle. Dobra, ja spierdzielam. Nara, nara, mnie tu nie ma, nie, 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 nie. Okej, on ma z tym luz. Halo, panie właściciel. <laughs> Panie właściciel. Dobra, ten serwer to jakieś znowu dno. Nie wierzę. Wziął mnie na sprawdzanie. Jesteś sprawdzany. Gdzie mam wejść? Ja pierdzielę. <laughs> No to jest hit po prostu. Na szybko ukryłem cheaty. I miałem nadzieję, że on ich nie znajdzie. Dobra, jest tragedia, widzowie. Jezu, rozpisane jest. Ale skąd ja mam wiedzieć, jaki DC? Widzę, że masz cheaty. Nie mam. Nie no, czy to są żarty? Wypuść mnie stąd. Nie mogę stąd wyjść, nie mogę stąd wyjść. Nie no, mogę stąd wyjść. Czekaj, spawn? A, mogę stąd wyjść, oczywiście, że mogę. Twoje masz podać. A, no dobra. O, znowu mnie tepnął. <laughs> Ty mi podaj swojego. Na szybko przełączyłem konto. Dobra, szybka zmiana. Mualan. No, zarąbisty Discord. Nie działa generalnie. 4. A, dobra, źle wpisałem. Zwracam honor. Działa, działa. Siema. Dzwoni do mnie. Więc włączyłem modulator. Szczerze, jestem mega ciekawy, co będzie, jak rozpoznam mój... Znaczy, jak mu się ujawnię.
Siema. Halo, halo. Co?
Ja pierdzielę, nie, wyłącz ten mikrofon, proszę cię.
Mikrofon? Dobra, wyłączam. Wyłączać? Dobra. <laughs> Nie wiem, o co mu chodzi.
Ja pierdzielę, nie no, Jezu, czy ty naprawdę używasz mikrofonu ZenciaK?
Co?
Jezus Marian.
No to
Jezu, ja nie rozumiem cię.
czego nie rozumiesz?
Że masz mikrofon, ten, to, i, o, tylko mastera.
Dobra, co ja mam robić, bo ja nie wiem.
Jezus Maria, nie wiem, czekaj, <laughs> czekaj, czekaj, czekaj.
No ja też nie wiem, Tobiasz.
Jaki to wiesz, Jezu,
Dobra, idę na spawna, ja idę sobie stąd.
ja wiem, że ty jesteś już ZenciaK, okej, już wiem, okej, dzięki, dzięki.
Kim jestem? Ej, czemu ty mnie tu bierzesz ciągle? No przecież mogę sobie stąd iść chyba, tak?
No właśnie,
A, no co?
to co piszę, widziałem, że masz cheaty, proszę ja wyłączę.
Ale ja nie mam cheatów, mogę ci pokazać.
No to mi pokaż.
Okej, udostępniam ekran. Proszę cię bardzo. No i gdzie tu są cheaty? No, widzisz i cheaty gdzieś? Bo ja nie. Co mam robić?
Dobra, ja tego typa, ten, <laughs> to...
To pomóż. <laughs> Nie no, on mnie nie umie sprawdzić, widzowie, nie? Ziomeczek ma mu pomagać, jakiś losowy gracz w ogóle w sprawdzaniu mnie. Nie, no co to jest? Serwer 1 na 10. Dobra, sprawdzisz mnie, czy mogę już sobie iść, bo ja muszę, bo kotlety mama zrobiła.
Ziomek, co miał mu pomóc, wyszedł z serwera. Boże drogi, on też wyszedł, zostawili mnie. Nie, no tragedia.
Dobra, widzowie, nie wiem, co mam zrobić. Ja ogólnie nie mam pojęcia, co mam zrobić. Oni mnie zostawili, więc spoko, jakby luz. Ja idę sobie na spawna. On i tak mnie nie wziął na żadne sprawdzanie, ja mogę dalej grać. To jest jakiś hit. To jest jakiś hit, przysięgam. Serwer najgorszy, po prostu. Gdy przyszedłem dalej. Uuu, ej, tu już grubo, flash cube jakiś. 11 osób, jest domena.pl, nie ma Aternosa. No dobra. Cave Cash, co to? Czekaj, czekaj, czy to będzie? Czy to będzie? To jest jakiś scam serwer. Jezu drogi. Nie, no marzenie, takie coś? Dobra, co tutaj jest? Narzędzia. Jezu, wiertełko! Boże drogi, co to jest za genialny serwer? <laughs> Set milionera, dobra, ja jestem w niebie. Ja jestem w niebie, przysięgam. Dobra, jak tu się gra, jak tu się gra? Okej, to jest jeszcze jakiś... Co to jest w ogóle? O co tu chodzi? Jak grać? Który niszczysz, aby zakupić kilof? Dobra, wykupić odpowiednią ilość rud. Voucher PSC, patrzcie, ile osób niby tu wypłaciło pieniądze. No na pewno, oczywiście tak. Kopalnia węgla. Sprawdźmy. Dobra, zarabiajmy pieniądze. Tak, dawaj kasę. Mogę wszędzie kopać, czy jak to wygląda? Kopalnia żelaza. Wymagany level 5. Czy to jest... Okej, nie wiem, czemu mogę tu kopać. Tak. A, dobra, to jest żelaza. Dobra, tu... Ej, dobra, to działa! Dobra, poczekaj, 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 poczekaj. Włączmy cheaty. Timer. Ustawmy go. Jest anti-cheat? Okej, okej, mogę kopać na timerze. Trochę cofa. No dobra, nie jest, jest słabo. Dobra, czy jeżeli włączę speed... Jest coś takiego jak speed mine? Fast break. Okej. Okej, cofa mi bloki generalnie, no to nie, anti-cheat jest. Okej, teraz w ogóle mi wszystko się zwaliło. Gdzie mogę ulepszyć swój kill-off? Tutaj? Tutaj, dobra, ale ten mam. No dobrze, ja bym chciał inny kill-off. Czy mogę zdobyć inny kill-off? Nie widzę tutaj villagera. O, tu jest, dobra. Kill-off amatora. Ja pierdzielę. Dobra, dawaj kasę, nie? Autosell. Ej, ale mi to sprzedaje, ja tego nie chcę tego sprzedawać chyba. Dobra, nie wiem, o co tutaj chodzi. Ej, dobra, jaki jest tutaj ten? Portfel, Boże, sprawdźmy. Brasza mogę kupić, no przecież. Nie, no ja chcę brasza. Ja muszę tu wydać pieniądze, bo ja nie dam rady, psychika mi siądzie, jak tego nie zrobię. Wszedłem na stronę serwera. Doładowanie, 100 zł. Robię to od razu, mualan. Widzowie, zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał, błagam was. Bo widzicie, że tu pieniądze wydaję. Ten film się nawet nie zwróci, bo ja na montaż zapłacę pewnie 1000 zł. Pozdro dla montażystów, kocham was. Ale ja to muszę zrobić po prostu, przysięgam. Dobra, mam, dostałem portfel. Za stówkę sobie kupimy, takiego brasza, cyk. Czy jeszcze rangę mogę jakąś kupić? Za 30 zł. Totem bogactwa jakiś. Czy ranga jest potrzebna? Farmy, czy jak to się nazywa? Kopalnia? Okej, to są różne kopalnie. Czy to coś mi zmienia? Dobra, to nic mi nie zmienia. Premium, kopalnie przy dużej ilości zakup kopalni, okej. To może kopalnię kupię. Okej, tylko nawet nie wiem, jakby się dostać na taką kopalnię premium. Dobra, na początku sprawdźmy, jak działa brush. Dobra. No i widzowie, 6 groszy, 4 grosze. Od razu się lepiej gra, od razu. Dobra, jestem ciekawy, czy to się da oskamować ten serwer jakoś, czy nie. Chłopie, no ja jestem fanem, ja jestem fanem. Ile już mam pieniędzy do wypłaty? Prawie złotówkę. No dobrze, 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 zobaczymy, zobaczymy.
Ej, w ogóle tak, no pomysł generalnie to jest kopalnia jakby z Genkesha, jakby nawet u mnie. Jestem ciekawy, czy skamują po prostu, nie? No muszę to sprawdzić. Dobra, ja wyrąbane mam, ja kupuję jeszcze tu coś. 30 zł mam. Kask górnika, 30 zł, czemu to jest takie drogie? Dobra, kupuję też, wyrąbane. Wszystko kupuję. Zarobek, patrzcie, patrzcie, jest właściciel. Miłego kopania, dzięki bratku. Jak nic, że to jest scam, nie? Ja się obiecuję, że to jest scam. Dobra, ale patrzcie, to generalnie kasa mi leci, no 4 zł już mam. Ja chcę zobaczyć po prostu, czy dwie dyszki wypłacimy. Ogólnie, no na razie tak to leci, że normalnie zaraz powinienem dostać normalnie te dwie dychy. No patrzcie to, jak to leci. Dobra, mogę iść na następną kopalnię, zarąbiście. Dobra, idziemy na złoto. Uuu, no chłopie, ile tu złota jest. Nie no, 1000 zł ja tutaj zaraz wypłacam, widzowie. Dobra, ile już mam pieniędzy? Prawie 6 ziko, prawie 6 ziko. Dobrze idzie, dobrze idzie. Patrzcie, patrzcie to. Jeszcze dostałem klucza do epickiej. Ja pierdzielę, nie no, klasa. <laughs> Nie no, masakra, nie? To jest po prostu niesamowite, co tu się wydarzyło w tym momencie w tym filmie. Poszedłem otworzyć skrzynię. Dobra, skrzynia epicka, daj coś. Miecz, super, nie wiem, czy mi jest w ogóle potrzebny, raczej wątpię. Dobra, 6 zł mam. 6 zł. Dobra, nie będę was zanudzał, zobaczymy, co się zaraz wydarzy. Event Co to jest za jakiś warp event? What the fuck? <gasps> Nie gadaj! Dobra, ja tu czekam, ale to dopiero za tyle sekund. Dobra, to walić to jednak na razie. Ej, jakiś event na VPLN-y. Dobra, to jest niesamowite. Ej, dobra, 7 zł już do wypłaty. Za 60 sekund, widzowie, event. Czekaj, czekaj, ja już tu mogę pójść dalej? Który mam level? Nawet nie wiem. Mogę? Nie mogę. Dobra, za 10 sekund event. Trzeba tam iść. Dobra, od razu kopię tutaj. Ciekawe, czy będę mógł to w ogóle kopać. Przecież ja mam brasza, ty, to ja w sumie w ogóle... Dobra. Aha, dobra, przecież ja nic nie zarobiłem. To ja coś zarobiłem w ogóle? Autosell, autosell. O co tu chodzi na tym evencie? What the fuck? Ja tu zarabiam dolary? Halo, ile mam pieniędzy? 9 zł mam. Ej, 9 zł, ty, to ja chyba coś zarobiłem. Nic nie widzę, bo mi na ekranie to wszystko się wyświetla. Ja mam brasza, no stary. Ja to powinien być jakimś gigaszefem w ogóle. A chyba nie jestem, nie wiem. Ej, złotówkę dropłem! Ej, dobra, co to jest za event porąbany? Dobra, szczerze? Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Przysięgam, że ja nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, to jest hit. To jest hit. Ja nie wiem, co oni mają za kilofy. Złotówkę znowu. Ej, dobra, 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 dobra. Ej, ja pierdzielę. To się nagrywa, stary? Ja nie rozumiem, co się odwala. Przysięgam, że ja nie wiem, co się odwala. Nie wiem, ile mam pieniędzy, bo nie widzę. Dobra, wykop coś, wykop coś, dawaj. No dawaj, tu z 1000 złotych. Ty, nie, no to jest hit po prostu ogólnie. To jest hit, co tu się dzieje. Chyba drop spadł już. Chyba już drop spadł, widzowie. Kurde, nie no. Tragedia jest, tragedia, tragedia. A może już mam te 20 złotych, nawet nie widzę. Nie no, nic nie dostaję ogólnie. Nic, już drop spadł, widzowie, już nic nie dropniemy. 100 złotych poszło się walić, przysięgam, że tak będzie. 4 złote! Dobra, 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 dobra. Nie, to się nie dzieje. To się nie dzieje. Przysięgam, że to się nie dzieje. Jeżeli oni wypłacą pieniądze, serwer dają im. No ogólnie nie podoba mi się tu wiele rzeczy, ale jak na taką skala dzisiejszym filmie daję im 10. No przysięgam. Ile mam pieniędzy? Event się zakończył. 18 zł mam. What the fuck? Dobra, jeszcze jeżeli mi teraz dropnie spadł, jeżeli dobiję te 20 zł, no stary, no 2 zł, niecałe, no stary, złoty 30, to jest niemożliwe, żebym ja teraz nie dropnął.
Dobra, mogę kopać lapis. Dobra, nic mi już nie poleci, nie? Przysięgam, że nic mi już nie poleci. To jest koniec. To już jest koniec, widzowie. Mnie na tym serwerze. Patrzcie to. Dobra, proszę, udowodnij mi, że to nie jest scam. Udowodnij mi to. Ja próbuję wierzyć. No nic, widzowie. Widzimy się, kiedy dropnę chociaż jakiegoś grosza. No, czyli generalnie możemy się już nie widzieć na tym serwerze, bo nie dropłem. Kopię tutaj, no nie wiem, naprawdę sporo. No już kilka minut, na pewno dobrych, nie dropnąłem nic. Wiedziałem, że tak będzie, widzowie. No ja się czuję skamowany, no gdzie no, chopie kask górnika mam przecież, stary, no powinien tutaj wylecieć coś, ale nie ma nic. Czyli tak jak się tego spodziewałem. Nie dropnąłem nawet grosza, nawet grosza. No nic, wychodzę. Serwer, widzowie, byłby 10 na 10, gdybym wypłacił coś, nie? Ale nie wypłacę, bo to nie ma szans w ogóle. Ale event dowalony, ależ no nie wiem ile dać mu nawet, nie wiem. Napiszcie w komentarzu, ile dajecie temu serwerowi. Ja, moi drodzy, nie wypowiadam się, bo po prostu żal.pl. A następny serwer to... Ech, sami zobaczcie. ZenciaK to gej, a Ternos mi. Wbijaj kastrać. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Dobrze, zobaczmy ten niesamowity serwer. Chętnie go zniszczę. A, nic tu nie działa. No, kto by się spodziewał. Czy mogę tu coś robić? Czy tu coś w ogóle jest? Tu nic nie ma nawet w tym serwerze. Po prostu to jest tragedia. McDonalda zrobili. <laughs> Nie, no naprawdę, naprawdę. Szpital, co... Jest jakby mapa chyba z neta w ogóle. Siema, dasz GM? No, on napisał, że da. To daj. Proszę, proszę, niech mi da. Bo chcę zbudować spawna. Ej, dobra, może mi się uda wywalić ten serwer. Widzę na to szansę, widzowie. Widzę na to szansę. Daj na chwilę GM1. Pomogę. No dawaj, dawaj. Jest coś takiego jak crash chest. O, napisał, że da. Dobra, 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 dobra. Ale please nie niż męczyłem się. Dobra, dał mi, dał mi, dał mi, dał mi, nie wierzę w to. Dobra, uwaga, halo, wywali się? Wywalę ten serwer? Dobra, copy. Nie, no nie gadaj, że to się uda. Oj, na razie Minecrafta. Dobra, wywaliłem serwer, wywaliłem serwer, wywaliłem serwer. Za tą nazwę wywaliłem go. Dobra, patrzcie to, no nie działa. Dostałem bana? Aha. No spoko. Jednak serwer udało mi się wywalić. Wbijaj na serwer nowy tryb wbijać. No na pewno będzie dowalony. Już widzę po logo, że ten serwer to jest po prostu hit i będzie 10 na 10. O Boże, jak to wygląda, jak to wygląda, jak to wygląda. Jest anti-cheat, nie mogę latać, dobra, plus. O, tryby. Tryby to warpy prawdopodobnie. Box wkrótce, nowa edycja. Nie działa. Dobra, jest survival. Czy działa survival? Też nie działa. Bedwarsy, nie, tak Bedwarsy. Dobra, najtrudniejszy tryb działa, reszta nie działa, to jest niemożliwe. Duels, dobra, sprawdźmy. Chodź bedy. Dobra, no widzicie to. No co ja mam? 10 na 10, najlepszy serwer, na jakim byłem. Zresztą nawet nie wystartuje. Dobra, pokaż mi te bedy. Wejdź na bedy, admin. Kurde, a bo tutaj, czekaj, admin wejdź na bedy. Dobra, możliwe, że wszedł. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Dobra, duels. Wszedł, wszedł. O Jezu, dobra. A arena się zacznie za 35 sekund. Dobra, zagramy, zagramy, to się uda. Dobra, czy ta arena w ogóle zacznie działać? Działa, dobra, ja nie wierzę w to. Aha, nie, dobra, to się nie dzieje. Pff, jakim cudem my jesteśmy w jednym teamie razem i jakim cudem ja mam ochronę przed PvP? Z kim gramy? Z nikim! Nie no, przecież ten serwer to dno. No proszę cię, proszę cię, dodało nas do jednego teamu. Kumacie to? Kumacie to, że nas dodało do jednego teamu?
Jakim cudem arena wystartowała, jeżeli nie ma nikogo? Dobra, stary, weź, wróć do szkoły i daj sobie luz po prostu z tymi serwerami, nie? <laughs> Nie no, żartuję, ale no, masakra. Co, sami gramy? No to twój serwer, tak go zrobiłeś. No, ale nie wybrałeś. Ale jakim cudem arena się mogła rozpocząć? Dobra, TNT, zobaczmy, czy mogę wysadzić swojego teammate'a. Sprawdźmy to, uwaga. Nie, nie działa. Dobra, to jest hit, ja wychodzę z tego serwera. 1 na 10. Uuu, serwer, moi drodzy, na CloudGG, wbijam od razu. <gasps> No przecież. Gotowa paczka oczywiście, widzowie, lifestyle'a, ziomeczki sobie zrobili. No dobrze, dobrze, jest właściciel, jest admin. No dobrze, ja jakby udostępniłem, jakby nie będę wyzywał, jest okej. Ale trochę pozmieniali, bo są jakieś skrzynie shulkerów, nic z nich nie ma, ale okej. CloudGG, CloudGG, dobry hosting. Dobra, czy tu coś działa w ogóle? RTP, no w sumie raczej działa, bo to w sumie paczka z mojego, no, którą jakby zleciłem, żeby zrobić. Włączmy cheaty. Pytanie, czy włączyli antycheata, bo... A, no właśnie, to był ten problem w tej paczce, że tutaj nie było antycheata od razu. No i widzę, że dalej nie zrobili. Daily. Dostajmy sobie klucz, mamy klucz epicki. A, jest anty-cheat, co? Dobra, jestem pod wrażeniem tego serwera. Jednak, żeby wejść na niego ponownie, miałem problem. Connection trolled. No to jest przez to, że nie jest jedna rzecz ustawiona, no niestety. Dobra, udało mi się wejść. Otwórzmy skrzynkę. Łopatę dostałem, serio? Elo, admin, mam cheaty. Dobra, może mnie sprawdzą, może się uda. Dobra, ej, admin obserwuje. Patrzcie to, włączył GM3. Dobra, nie wierzę. Dobra, kopię się na diamenty w takim razie. Czekajcie, speed. A, fuck. Dobra, przesadziłem. Okej, ten nuker był jednak leciutko za mocny. Chciałem fast breaka po prostu. O, to chciałem bardzo, no. Dobra, pierwsze diamenty. Uwaga. No nie no, stary, mam fast breaka, mam X-raya. No pytanie, czy tylko mnie sprawdzą. Obstawiam, że jest na to szansa, bo jeżeli admin jest na GM3, jestem ciekaw, czy wykryje po prostu. Ej, chyba mi podkopał w ogóle. To on mnie chyba podkopał. Dobra, nie wiem. Istnieje taka szansa. I dobra, tu ktoś kopie. On mi... Patrzcie, jest! On jest tutaj. On chce mi podłożyć chyba diamenty. Dobra, ja pierdzielę, nie wierzę, co się dzieje po prostu. Dobra, idę po następne. Idę po następne. On mnie sprawdzi 100%. Dobra, patrzcie to, patrzcie to. Kopię znowu diamenty. Nie no, to będzie hit. Dobra, znowu diamenty. Admin tu był i se poszedł. Dobra, nie kumam. Ej, podłożył mi. Podłożył mi chyba. Nie wiem, czy... Ej, montażysta... Weź tu pokaż dla widza, czy on te diamenty tu były, czy nie. Nie wiem, mi się zdaje, że on podkłada mi diamenty. No ale dobra, ja to kopię. <laughs> Nie, dobra, szczerze, jeżeli mnie sprawdzą, to będzie chyba serwer, który dzisiaj będzie top 1. Tak z tych, co oceniłem. Wcale nie dlatego, bo jest tak GG, ale po prostu, jeżeli mnie sprawdzą i wykryją, to daję im naprawdę spoko ocenę. Dobra, jednak chyba ocena spada, widzowie. Nie sprawdzają mnie, albo jestem debilem i mi się wydawało, że oni podkładają mi te diamenty. To jest bardzo prawdopodobne. Nie no, przecież ja tego tu nie kopałem, no. Nie, on na pewno mi podkłada. Albo ja nie ogarniam, nie? Dobra, odbieram kit gracza znowu. Ej, dobra, ja jestem ślepy prawdopodobnie. Dobra, znowu wykopałem diaksy. No tutaj chyba nikt mi nie podkłada. Ja już nie wiem, ja już nie wiem. Chciałem im dać dobrą ocenę, ale chyba im nie dam. Dobra, kopię ostatnie diamenty. Jak teraz mnie nie sprawdzą, to stąd spadam. Ostatnia szansa, widzowie. Last shot, no wiecie. Dobra, no daję im ostatnią, żeby nie było.
Dobra, cyk, cyk. No nic, chyba mnie nie sprawdzą. Ej, patrzcie! Dobra, sprawdzają mnie, ale cheater. Ale mają wywalone. Nie, jakby oni chyba tu latają na GM3, bo patrzcie, są na GM3, ale mają wywalone w to, że cheatuję. No i spoko, miejcie wywalone. Ej! Dobra, co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? O nie! What the fuck? Nie, nie! Jak z horroru! Co jest? Masz X-ray? Nie? Ja pierdzielę. No nie, uderzył mnie. Nie wcale. Dobra, jest afera, widzowie. Jest afera. Co mam zrobić? Ja pierdzielę, dobra. Masz cheaty. Nie mam. Ale drugi, drugi, drugi. Ej, no biją mnie. Co teraz? Dobra, zestresowałem się, przyznam szczerze. Dobra, nie wiem. Postawiłem się 4 razy diaksy i jest kopałeś. Ej, czyli serio podłożył, ty, no, myślałem, że mi się zdawało ogólnie. Dobra, idź sobie. Nie przyznaję się. Dobra, nie wiem, co mogę więcej zrobić. <laughs> Chyba mam kaplicę po prostu. Widziałem, jak idziesz do diaksów. Masz 3 minuty, aby dać Discorda. Ty mi podaj. To cię dodam. Ja pierdzielę, kaplica jest, widzowie. O kurde, tepnęli mnie w, nie wiem, jakieś dziwne miejsce. Dobra, dodaję go na Discordzie. Dodałem. Dobra, oni mi dodali jakieś grupy w ogóle. Dobra, wchodzę. Jednak przed tym odpaliłem modulator.
Yo, what's up?
Udostępnij ekran.
Zostałem wyrzucony za antyawka.
Weź wyłącz ten modulator.
Ja nie mam modulatora, to mój głos.
Nie.
Dobra, co mam robić?
Wyłącz modulator i udostępnij live'a.
Ja nie mam modulatora, to mój głos.
Ta, na pewno. To co, wykastrowali cię?
Ta.
Ej, nie, ej, ja wiem, kto to jest.
Udostępniam ci ekran.
ZenciaK, ZenciaK,
Czekaj.
Co? Co? Co?
ZenciaK, nie, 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 ZenciaK, wiem, że to ty, bo ci wysłałem nazwę serwera.
Co? Co?
No, tobie.
Co? Komu? Mi nic nie wysyłałeś.
Wysłałem.
No dobra, dalej, co mam robić?
Dobra, sprawdzisz go? Sprawdź.
Ja mu zrobiłem Nemosa.
No.
Sprawdź.
Masz jeszcze Nemosa.
Sprawdź.
Wypuść mnie, wypuść mnie. Dobra, dalej, co?
Tepnijcie mnie tam.
Dobra, on ma pewnie Doomsdaya.
Nie, ja nie wiem, co to nawet znaczy.
Dobra, stary ZenciaK, ja wiem, że to ty.
Bo cię pałką dupnę. Zaraz.
Wypad, wypad, wypad.
Dobra, dobra, to spróbuję
Widzisz tą pałę?
Ty jesteś chory psychicznie.
cię, bo zapomniałem teraz, jak się sprawdza dokładnie, ale to
To mnie zostawcie, to możecie mnie po prostu wypuścić, jak nie pamiętasz.
kliknij tab, jakby escape, options, resource pack i
Dobra. No. No. No.
Ten X-ray nie działa. Nie, to jest...
Dobra, Nemosa ci walę, kurwa.
On nie działa, on nie działa. Patrzcie, kurde.
działa?
On nie działa.
On nie działa.
ZenciaK pokazywał na odcinku. Nie, nie działa ten.
No. To nie działa, więc luz.
Dobra.
Co mam robić? Co mam robić?
Dobra, powiem ci tak, puścimy cię wolno tym razem, ale
Dobra.
Okej.
nie możesz cheatować.
Jasne.
Czekaj.
Sprawdź,
Ojej.
A w ogóle, a tak w ogóle, no, dobra, jesteś czysty, to możesz na spawna się tepnąć.
sprawdź czysty. Wypuść, wypuść, szybko. Dobra. Idę. Dobra, dobra, to git. Ja pierdzielę, już myślałem, że dostanę bana za cheaty. Na szczęście
Ej, ej, czaj.
On ma...
jest git.
Ej, widziałem! Ej, widziałem, on miał bot... Widziałem, on ma cheaty, on ma cheaty.
Nie, no nie mam. A, bo ja streamam na Discordzie, ale lipa.
Widziałem, serio.
Dobra, wyłączam.
O, przysięgam, widziałem, jak
Dobra.
Dobra.
miał opcję bot fly i fly.
Nie, nie, jest luz, jest luz, jest luz, jest luz.
Dobra, za to, że jesteś nowy, lubię twój serwer.
Flame.
Dzięki.
Ja też.
Czekaj, to coś ci damy. Już, poczekaj.
Ej, Kikus.
A co dostanę, co dostanę?
Ale zobaczysz.
No masz fajny głos.
Nie, nie bana, nie bana.
Dobra, dobra, to czekam.
Czemu masz taki głos? Powiedz, powiedz, co ci się stało.
Sorry za antycheata tylko, jak coś.
Dobra, to ja czekam.
O.
Dobra, widzowie, to jest jakiś hit. Co tu się odwala? Ja nie wiem, co tu się odwala. Dostałem SVP-a chyba. Boże drogi.
Dostałem SVIPa, to dostałem?
Czemu masz LeBron Jamesa?
To za darmo?
No, no.
Dzięki. Dobra, to będę tu grał. Dzięki, panowie. Na razie.
Dobra, przysięgam, że to jest jakiś hit. To jest hit, to jest hit. Nie mogę w to uwierzyć, nie? Przysięgam. Serwer dostanie ode mnie 2 na 10. No dobra, 3 na 10, bo jest na Cloudly. Dobra, ostatni serwer, Cashcraft. Nie wiem, czego mogę się tu spodziewać. Znaczy, wiem chyba, <laughs> ale szczerze się boję. Dobra, Gencash, jest Gencash tryb. Boże, idealnie. Minimedia, event bambusowy. Ej, czy to jest mapa z CraftCube'a? To jest mapa z CraftCube'a, no. Ej, dobra, ukradli mi mapę. Albo jest, albo na... Nie wiem o co tu chodzi. Ej, przysięgam, że nie kumam. Odbierz kit gracza. Dobra, co tu jest na tym serwerze? No tu już nie wydam pieniędzy, to już jest za dużo mi to nie da chyba. A tu nawet nic nie ten. Znaczy brush 3 na 3, dobra, są jakieś rzeczy. Dobra, czy działa timer? Powiedz mi, że działa timer po prostu. Ja potrzebuję tylko... Pff, dobra, okej, nie działa. Dobra, zarąbiście. Czyli tu grałem na nukerze. Nie no, tragedia, widzowie. Następny serwer z zarabianiem kasy. To już jest dla mnie chyba za dużo, tak szczerze, jak na jeden film. Jak chcecie jakiś osobny film ze scam serwerów, to chętnie coś takiego nagram. Chociaż już tego mnóstwo nagrywałem. No tu się też pewnie da zarobić, tu na 100% też się da zarobić, więc no co ja mogę powiedzieć, widzowie? Ja tym niesamowitym akcentem na następnym serwerze może tu się coś odwali, może nagram osobny stream z tego, jak chcecie, to napiszcie w komentarzu, to spróbuję wydać wszystkie pieniądze na przykład na takich serwerach, znaczy no, kupię wszystko z item shopu i zobaczymy, czy da się tu zarobić, czy nie. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, napiszcie w komentarzu właśnie, subskrybujcie kanał craftcube.pl, CloudG, to tyle, nara.